Szczęść Boże, witajcie w sercu Maryi. Dziś łączymy się w ufnej modlitwie, aby oddać Bogu wszystkie troski, bóle i zmagania, które nosimy w sercach. Gdy czujesz zmęczenie, niepokój w duszy, gdy problemy w rodzinie, w pracy czy w zdrowiu zdają się nie do pokonania, nie jesteście sami. Dziś za wstawiennictwem świętego Ojca Pio pragniemy powierzyć Bogu wszystko, co jest dla nas trudne. Ojciec Pio, wielki święty i mistyk, oddał swoje życie w ofierze za tych, którzy potrzebują pomocy i wsparcia. Niech Jego wstawiennictwo otworzy przed nami bramy Bożego Miłosierdzia. Otwórzcie swoje serca z wiarą i nadzieją. Pozwólcie, aby ta modlitwa dotknęła najgłębszych zakamarków waszej duszy i odmieniła ścieżki waszego życia. Uczyńcie znak krzyża i módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, Ojcze Wszechmogący, który jesteś miłością i nieskończonym miłosierdziem, prosimy w pokorze serca o Twoją pomoc. Ty widzisz nasze troski, ból i niepokoje, które nas przygniatają. Za wstawiennictwem świętego Ojca Pio, który tak wiele wycierpiał i tak gorliwie modlił się za tych, którzy go prosili, błagam Cię, Boże. Ulecz moje serce z ran, które noszę. Dodaj mi sił w trudnościach, które mnie przytłaczają. Rozwiąż sprawy, które wydają się niemożliwe do rozwiązania. Ulecz moje ciało z chorób i słabości. Przywróć mi siły do życia w pełni Twojej miłości. Przynieś światło tam, gdzie panuje ciemność i obdarz pokojem moje serce i moją rodzinę. Święty Ojcze Pio, orędowniku w trudnych sprawach, módl się za nami. Bądź naszym przewodnikiem w chwilach zwątpienia. Wyproś nam łaskę cierpliwości i ufności w Boży plan. Stawiaj się za nami u Ojca z niebios, abyśmy doświadczyli Jego miłosierdzia i pokoju. Niech Twoje modlitwy otworzą przed nami drogi, które prowadzą do światła i Bożej miłości. Amen. Jezu, Ty powiedziałeś, proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Z ufnością oddaję Ci wszystkie moje troski, wierząc, że Ty masz moc czynić cuda. Amen.
Moi drodzy, niech ta modlitwa będzie czymś więcej niż tylko słowami. Niech stanie się drogą do głębszej wiary, ufności i oddania Bogu. Niech Bóg błogosławi i strzeże Was w każdej chwili życia. Niech Jego pokój spocznie w Waszych sercach, a święty Ojciec Pio stawia się za Wami przed tronem Najwyższego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję wszystkich za wspólną modlitwę. Niech Boża moc będzie z Wami każdego dnia i nocy. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, podziel się nią z innymi, aby Boże błogosławieństwo mogło dotrzeć tam, gdzie jest najbardziej potrzebne. Polub, udostępnij i subskrybuj, aby Boża moc rozlewała się na cały świat. Niech Boży pokój i światło zawsze Wam towarzyszą. Szczęść Boże z Maryją w sercu.